Kongres futurologiczny to krótka powieść lub długie opowiadanie autorstwa Stanisława Lema, które ukazało się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w zbiorze pod tytułem Bezsenność. Jako że jego głównym bohaterem jest Ijon Tichy, należy do dzienników gwiazdowych. Bierze on tu udział w tytułowym kongresie futurologicznym, który odbywa się w luksusowym hotelu Hiltona w fikcyjnym państwie Kostarikana, na którym poruszane są aktualne problemy Ziemi. Głównym z nich jest przeludnienie, a także związana z nim wzmagająca się aktywność terrorystyczna. Hotel sam staje się obiektem ataku, który kończy się poważnym uszkodzeniem ciała głównego bohatera, na tyle poważnym, że w praktyce traci on całe swoje ciało. Muszę się przyznać, że Kongres futurologiczny nie przypadł mi do gustu, kiedy czytałem go po raz pierwszy. Jak sądzę, zdecydowało o tym dwie kwestie. Po pierwsze, w porównaniu do opisywanych przeze mnie wcześniej arcydzieł Lema, takich jak Solaris czy nawet Wizja Lokalna, Kongres prezentuje się fabularnie raczej skromnie. Tradycyjnie rozumianej akcji jest tu niewiele, a wszystko, co się dzieje, może być uznane za majaczenia głównego bohatera. Drugim zarzutem jest to, że dodatkowo opowieść rozwija się początkowo raczej niemrawo. Cała pierwsza jej część rozgrywająca się w hotelu Hiltona, kiedy wysłuchujemy sugerowanych sposobów poradzenia sobie ze zbyt dużą ilością ludzi na świecie, jest najsłabsza w całej książce i istotnie może zniechęcić do siebie czytelnika. Książka nabiera tempa dopiero, gdy Tichy ulega wypadkowi, co prawda zostaje uratowany, ale budzi się w nie swoim ciele. Zostało mu ono przeszczepione, w rezultacie czego musi przeżyć resztę życia jako fizycznie ktoś inny. Co gorsza, w trakcie spaceru wpada na człowieka, który posiada jego ciało. Lekarze uznali bowiem w pierwszej chwili ciało Tichego za niezdatne do dalszego funkcjonowania i spisali je na straty, ale potem zdecydowali się jednak go użyć, ratując kolejnego pacjenta. Trafiamy tu więc w rejony, które opisywał już Lem w swoim Czy pan istnieje, mister Jones, które potem przerobione zostało przez Wajdę na film Przekładaniec, w którym pisarz bawi się paradoksami, które pojawią się, jeżeli istotnie tego typu transplantacje staną się możliwe.
Styl Lema staje się tu bardziej błyskotliwy niż wcześniej i pełen zachwycających logicznych absurdów. Ale najciekawszą częścią książki jest część trzecia, w której przeskakujemy do roku dwa tysiące trzydziestego dziewiątego, tak przynajmniej początkowo sądzimy. Tichy zostaje odmrożony i trafia do społeczeństwa przyszłości, w którym technika rozwiązała wszelkie możliwe problemy, a komputery stały się tak inteligentne, że zaczęły zachowywać się jak ludzie, to znaczy zamiast pracować jedynie udają, że coś robią. Jednocześnie świat zmienił się nie do poznania. Bohater Lema obserwuje go z niezmiennym zdumieniem, próbuje się przystosować, ale nie potrafi, bo jest tworem poprzedniej epoki. Zamiast więc cieszyć się z kolejnych zdobyczy techniki, nowy świat wpędza go w postępującą depresję. Problematykę tę porusza już Lem przy okazji powrotu z gwiazd. Tu jednak roztacza przed nami niezwykle bogatą i złożoną rzeczywistość. Mnoży pozornie nonsensowne, ale teoretycznie możliwe gadżety przyszłości. Nonsensowne z naszego i Tichego punktu widzenia, które być może już jutro staną się codziennością. Ale czytając tę książkę czeka nas jeszcze jeden i bynajmniej nie ostatni twist, bo Kongres futurologiczny jest właśnie ciągiem tego typu twistów. Tichy odkrywa bowiem, że wszystko to, na co patrzył w technologiczny raj, nie jest prawdziwy. Wszyscy mieszkańcy tego świata, z nim włącznie, traktowani są bezustannie środkami halucynogennymi, które powodują, że widzą oni ten świat jako coś idealnego. Problemy nie zostały więc rozwiązane, ale zostały skutecznie usunięte z naszego pola widzenia. Zamaskowano je przed naszymi oczami. W rezultacie każdy człowiek wydaje się sam sobie tym, kim chciałby być, chociaż w istocie jest kimś zupełnie innym. Cała ta wizja cywilizacji przyszłości wydaje mi się niezwykle trafna z punktu widzenia tego, co obserwujemy obecnie, z jednym tylko zastrzeżeniem. Lem sądził bowiem, że za maskowaniem prawdy stać będą substancje chemiczne, na co zapewne wpływ miał czas powstania tej książki. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy, czyli tuż po eksplozji eksperymentującej z narkotykami amerykańskiej kontrkultury i w okresie, kiedy po raz pierwszy zaczęła wychodzić na jaw szkodliwość środków odurzających. Lem nie przewidział, że za tym okłamywaniem ludzi stać mogą komputery i rzeczywistość wirtualna. Poza tym jednak wszystko się tu zgadza. Chodzi o świat nieprawdziwy, stworzony jedynie po to, by utrzymywać nas w dobrym samopoczuciu. Zamiast czynić ludzi pięknymi, młodymi, interesującymi, łatwiej i taniej jest wyprodukować środek chemiczny, po zażyciu którego ludzie będą sądzić, że tacy właśnie są. Przy czym każde kłamstwo maskowane będzie kolejnym kłamstwem. Na każdą warstwę nakładana następna warstwa. Każdy kolejny lek będzie próbował leczyć skutki uboczne poprzednich i tak w nieskończoność.
Tichy postanawia wszystkie te warstwy zedrzeć i zobaczyć świat takim, jaki naprawdę jest. Przekopuje się przez kolejne generacje masek i wreszcie jego oczom ukazuje się świat spotworniały, w którym ludzie są jakimiś odrażającymi potworami, porośniętymi sierścią z ogonami, których rzecz jasna nie dostrzegają. Na koniec okazuje się, że jest w istocie rok dwa tysiące dziewięćdziesiąty ósmy i świat zmierza do katastrofy, której nie sposób powstrzymać. Uznano więc, że lepiej okłamywać ludzi, by nie uświadamiali sobie przerażającej prawdy o tym, w jakiej sytuacji się znajdują. Tichy przeciwstawia się takiemu światu i takiemu pomysłowi na życie i robi to w imię prawdy. Chociaż jego decyzja, by ten świat odrzucić, może się dla wielu wydać nie do końca zrozumiała, bo przecież ci nafaszerowani narkotykami przyszłości ludzie są szczęśliwi, wiodą udane w ich mniemaniu życie. Lem protestuje jednak przed tego rodzaju przyszłością, bo jest ona zaprzeczeniem tego, w co wierzy. Uważa, że świat ten jest skrajnym przejawem filozofii hedonizmu. Człowiek woli żyć w kłamstwie, ale szczęśliwy, niż stawić czoło prawdzie o samemu sobie. Woli uciekać w fikcję, w bajki. Lem przeciwstawia się takiemu światu, bo to świat zaludniony przez ludzi, których życie sprowadzone zostało do rozrywki. Postęp naukowy zaniknął. Jedynym istniejącym przemysłem jest produkcja kolejnych środków halucynogennych. Loty w kosmos zostały zarzucone, bo łatwiej wyprodukować pigułkę, po której za życiu będziemy sądzili, że je odbywamy, niż naprawdę je odbyć. Czytając dziś Kongres Futurologiczny, zastanawiałem się, po której stronie barykady ja się znajduję i po której stronie znajduje się cały dzisiejszy świat. Czy jesteśmy gotowi zaakceptować kłamstwo, jeżeli ma ono nas uszczęśliwić? Czy wolimy zasłonić prawdę, niż stawić jej czoła? A jeżeli tak, jak postrzegani bylibyśmy przez świętej pamięci Stanisława Lema?